Cześć siemanko, witajcie z tej strony Maticonix i witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z serii Elmcreek, oczywiście w grze Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku, tak jak już zapowiadałem, jak widzicie, stoimy sobie przy klasie z naszymi przyczepkami i będziemy sobie sprzedawać kiszonkę właśnie, bo nasza fermentacja e, kiszonki z kukurydzy właśnie, e, którą kosiliśmy sobie kilka odcinków temu z chłopakami, e, właśnie już jak widzicie fermentacja kiszonki dobiegła końca, jest w stu procentach, także w końcu możemy sobie to odkryć i będziemy sobie właśnie tą kiszonkę sprzedawać. Jak widzicie, wypożyczyłem też poza odcinkiem taką mini ładowareczkę, znaczy mini ładowarkę, no w sumie to jest ładowarka teleskopowa, e, właśnie z taką, jak widzicie, dużą łyżką i będziemy sobie to ładować, e, właśnie naszego klasa z przyczepkami. Ogólnie jeszcze poza odcinkiem co zrobiłem, to tutaj sprasowałem te właśnie bele, jak widzicie, i są to ogólnie te większe bele, co mają po pięć i pół tysiąca właśnie litrów. Jak widzicie, jest tych bel naprawdę bardzo dużo. E, już jedno tutaj przyczepę załadowałem, także pojedziemy sobie to dzisiaj sprzedać. E, tak ró-, również jak sprzedajemy sobie właśnie, myślę, może z dwa kursy wywieziemy sobie tej kiszonki. E, także my właśnie bez przedłużania, e, sobie tu podjedziemy i będziemy mogli sobie zacząć ładować. Ogólnie jeszcze poza odcinkiem właśnie, oprócz tego sprasowania tych bel, e, tylko zgaszę sobie to. E, oprócz prasowania bel, jak widzicie, dokończyłem orkę sobie tego wielkiego pola, także żebym to dokończył. E, I dzisiaj będziemy sobie jeszcze również kosić, o, słonecznik, jak widzicie, bo żebym troszeczkę już zaczął tutaj i później jeszcze pod koniec odcinka sobie to pokosimy, ale teraz będziemy sobie to, e, ładować. Także witam serdecznie. Ogólnie pierwszy raz chyba taka sytuacja jest w tej serii, że nagrywam tak jakby drugi odcinek tego samego dnia z tej samej serii, co nie? Znaczy w sensie tutaj z Elmcreeka. Mm, bo jeszcze nigdy chyba tak nie było, bo ogólnie dzisiaj już właśnie wrzuciłem ten odcinek, bo... Znaczy może inaczej. Poprzedni odcinek, jak wiecie, był nagrywany tego samego dnia, co go wrzuciłem, czyli wczoraj. I ogólnie dzisiaj właśnie, jak widzicie, wieczorem jest osiemnasta czterdzieści dwa. Nagrywam sobie już kolejny na jutro odcinek, żeby po prostu mieć na wypadek, jakby znowu mi wyskoczył jakiś wyjazd, także po prostu już se od razu nagrywam, tak jak zresztą miałem robić, e, właśnie. A później, żeby nie było to później <laughs> jak znowu, e, no, żeby nie było tak jak znowu, znowu w środę, nie? Jak było. Ale po prostu to był zwykły przypadek, wiadomo. I po prostu nie miałem odcinka, więc teraz to nagrywam właśnie tego samego dnia, taką ciekawostkę chciałem dać. Em, no i sprzedamy sobie właśnie tutaj tą kiszonkę. Ogólnie tej kiszonki tutaj było pięćset, y, o już jak widzicie tyle ton, pięćset czterdzieści siedem ton. Już żem tu trochę załadował, dokładnie tych ton było pięćset pięćdziesiąt pięć.
No i naprawdę no jestem ciekaw, ile zarobimy. E, Co prawda teraz listopad to nie jest jeszcze najlepszy miesiąc, yy, gdzie możemy sprzedać tą kiszonkę, bo ceny największe są w styczniu, ale jest i to i tak dobra cena. Ogólnie będziemy sprzedawać tutaj po pięćset dwadzieścia siedem u handlarza. E, właśnie oznacz sobie miejsce, nawet możemy dać i, i ogólnie wahania cen jeszcze są takie, najwięcej może po pięćset sześćdziesiąt, ale tam dwadzieścia dolarów to nie jest jakoś mega dużo. I ogólnie obliczyłem sobie tak, że za tą kiszonkę z tego silosa oraz za kiszonkę z tych bel zarobię z grubo ponad yy, trzysta tysięcy, a nawet i w sumie więcej, właśnie trzysta tysięcy minimum zarobię. Także naprawdę bardzo dużo zarobię yy, z tej kiszonki. Tak z trzysta tysięcy ponad yy, właśnie zarobię. No i jeszcze w tym sezonie ogólnie przecież dojdzie owies, dojdą, dojdzie słonecznik, którego też zarobimy ze sto pięćdziesiąt razem. Jeszcze dojdą jajka, dojdą właśnie sałata, którą sobie zaczęliśmy hodować, bo sałata też jest bardzo dochodowa. Więc no to chyba będzie sezon ogólnie najbardziej dochodowy do tej pory, gdzie zarobimy, myślę, z grubo pół miliona. Yy, także spoko. No i jeszcze oprócz tego, że zarobimy pół miliona, bo będę chciał sobie kupić dużo nowych nabytków teraz, e, właśnie w końcu, bo dawno e, właśnie już, już jest sporo takich maszyn jak siewnik i takie duperele, które już się po, bardzo zmniejszyły na te pola i trzeba kupić nowe. Także właśnie e, nowe maszyny ogólnie będziemy sobie już kupować w najbliższym czasie, więc bardzo dobrze. I jeszcze propos kredytu, bo jak wiecie mam czterysta tysięcy kredytu o, aż i chcę sto tysięcy spłacić właśnie, także jak zrobimy tutaj te pieniądze, to sto tysięcy kredytu będę musiał niestety spłacić, bo no miałem to właśnie zrobić od razu za te pieniądze z kiszonki, dlatego właśnie sobie to, yy, no całego kredytu nie będę spłacać, bo wtedy bym wszystkie pieniądze wydał. Ehm, także po prostu spłacę sobie te sto tysięcy, które wziąłem na postawienie tego silosa, na wynajęcie sieczkarni, wiadomo, e, takie duperele, bo wysypałem w ogóle kiszonkę trochę. Więc trzeba będzie to zaraz zebrać, no i właśnie tak się to mm, przedstawia. No jestem ciekaw, ile za ten jeden kurs zarobię. Jeżeli e, tutaj wchodzi na, do tych dwóch przyczep razem wchodzi trzydzieści siedem ton, e, kiszonka jest zaokrąglając po pięćset za tonę, czyli zarobimy około, licząc moją matematykę, około dziewiętnastu tysięcy. Jakieś dziewiętnaście dwadzieścia tysięcy powinniśmy zarobić za jeden kurs, także to jest naprawdę bardzo yy, dużo. Także zobaczymy zresztą, ile zarobimy dokładnie. No jakieś dziewiętnaście tysięcy, no dwadzieścia tysięcy około za jeden kurs powinniśmy zarobić, zobaczymy. Tak wiadomo, to jest na oko, tylko ja liczę teraz. Także no powinno to być sporo.
Mm, właśnie, a tych kursów takich powinno być tutaj, yy, no nie wiem w sumie ile będzie, no ale będzie ich dużo na pewno. <laughs> Także no. Dobra, ładujemy sobie tutaj. Yy, ja tak sobie myślę, że wywieziemy teraz jeden kurs, później przyjedziemy i wywieziemy drugi i dwa myślę, że wystarczą i później pojedziemy sobie sprzedać to właśnie kiszonkę z tamto, yy, z tego, z tej tak jakby tebele. I myślę, że będziemy sobie jeszcze później pój-, i właśnie jak zrobimy te rzeczy, to pójdziemy sobie yy, kosić nasz słonecznik. Także zobaczymy, ile czasu wyjdzie. No dzisiaj trochę dłuższy odcinek będzie, tak z pół godziny, nawet więcej w sumie, no, no tak godziny, pół godziny plus, coś takiego powiedzmy. Także mam nadzieję, że odcinek się wam oczywiście spodoba. Yy, właśnie. Dobra, elegancko tu se ładujemy. Dobra. Yy, także zobaczymy właśnie, jak to wyjdzie. Tylko co tu załadujemy. No w sumie mógłbym to ładować taśmociągami, wynająć taśmociągi i wtedy by mi one same ładowały. I by wiadomo, żeby było może i szybciej. Ale tak postanowiłem, że ładowareczkę sobie pożyczę i ładowareczkę sobie to poładuję. Yy, no. Dłużej mi to prawda, to na pewno dłużej mi to zajmie i o, o wiele dłużej, ale... Ale już tak sobie myślałem, że już jak sprzedajemy pierwszy raz to kiszonkę, to sobie... Oj! O kur... Boże, prawie wywaliłem. <laughs> Prawie się wywaliłem, nieważne. Więc sobie właśnie tak postanowiłem, że e, sobie wypożyczę e, właśnie tą ładowareczkę. Dobra, e, gasimy sobie ją i lecimy sobie teraz sprzedać naszą kiszoneczkę tutaj. trzydzieści siedem ton. E, I zarobimy, i zobaczymy, ile zarobimy. No właśnie dziewiętnaście tysięcy, coś takiego, dziewiętnaście dwadzieścia tysięcy, jeżeli dobrze liczę, powinniśmy zarobić z naszej kiszoneczki, także mm, to się właśnie okaże. Więc my sobie teraz lecimy na skup, lecimy sobie na skup właśnie e, tutaj na, do naszych e, tak jakby handlarza ze zwierzętami, bo niestety bio, na biogazowni, żeby sprzedawać kiszonkę, no to tak już jak obczaiłem, no trzeba ją sobie najpierw kupić, a biogazownia kosztuje półtorej miliona, więc na razie podziękuję. Wiadomo, kiedyś w przyszłości na pewno będę chciał kupić, ale to nie za szybko na pewno, myślę. Jeszcze propos tych much, e, <laughs> właśnie, że tak się odezwę, bo były dwa komentarze, jak widziałem właśnie, że mm, właśnie, bo ten odcinek publikowałem już dwie godziny temu ogólnie i były tam komentarze właśnie propos tych much, że żebym klepko powybijał albo coś. E, nie musicie mi pisać, czym wybić i pozbyć się much, ja doskonale o tym wiem.
Mm, ogólnie pozbyłem się właśnie wszystkich much. Jak poprzedni odcinek nagrywałem o dziewię-, jakoś o dwunastej czy trzynastej, teraz nagrywam o dziewiętnastej prawie. No zaraz będzie dziewiętnasta i już ani jednej muchy nie ma. Zam-, zamknąłem okna, wszystko, wybiłem wszystkie, <laughs> że tak to powiem, i nie ma ani jednej, więc jak jakaś tu wleci czy coś, to ja nie wiem one skąd się wezmą. Po prostu, bo już nie ma nigdzie żadnej szczeliny, który, którą by mogły się po prostu przedostać i mogłyby mi tutaj przeszkadzać i mnie cały czas roz, e, że tak powiem, no, e, brakuje mi słowa, że tak, no mam na końcu języka słowo, o. E, koncert, e, ten, jestem tutaj skupiony, a muchy by mnie tutaj zaraz cały czas denerwowały i w ogóle bym się skupić nie mógł. Em, znaczy nie mogłem się skupić w sensie na odcinku, nie? Y, I tam jak kosiłem właśnie do trawy, to tam było ten takie momenty, co żebym nie mówił przez kilka sekund po prostu, albo kilkanaście, nie no, kilkanaście nie, ale właśnie tak, bo były jakieś głupie muchy, które mnie cały czas, y, po prostu przeszkadzały i wiecie, o co chodzi. Dobra, ogólnie tak, my sobie tu dojechaliśmy i więc teraz szybko, mm, no, sobie to wysypujemy i zobaczymy, ile uda nam się zarobić za taki jeden transport. O, widzę, trochę nierealnie to wygląda, ale nic nie poradzę. Dobra, wysiądźmy sobie i zobaczmy, no. Yy, jak to... Ej, fajny dźwięk jest wysypywania, muszę przyznać. Dobra, wsiądźmy sobie, uwaga. Ile zarobimy? dziewiętnaście tysięcy pięćset. No. Dobrze obliczyłem. Na szczęście moja matematyka jednak nie jest taka zła, jak, jak każdy mówi <laughs> i pisze. <laughs> Także no. Jestem już zadowolony, przynajmniej raz coś obliczyłem na odcinku, bardzo dobrze. Po prostu yy, jak na przykład yy, dwa razy jakoś to na odnędzy było właśnie, żeście się później czepiali i były memy z tego, że kurde, no nie, że nie umiem tabliczki mnożenia i w ogóle. I po prostu o to chodzi, że jak jest odcinek, to jestem skupiony na odcinku, nie? I, i cokolwiek na przykład policzyć mi takie czegoś trudniejszego, no to jest dla mnie wyzwanie. To nie jest tak, że ja nie umiem czy coś. Yy, bo jednak no tabliczkę mnożenia, no to ja umiem, także to sobie wypraszam, nie? Także no. Mm, więc dziewiętnaście, no dwa, no zaokrąglając tam bez pięćset, yy, mamy dwadzieścia tysięcy za jeden taki transport, także naprawdę bardzo dobrze mm, sobie zarobiliśmy. E, właśnie. Także jestem bardzo zadowolony. Ogólnie jeszcze dla osób, co nie widziały poprzedniego odcinka, tutaj przypomnę, że maraton będzie przy-, jest przedłużony, bo ogólnie dzisiaj by maraton miał się skończyć właśnie, ale że nie było w środę odcinka, to wam to wynagrodzam, wynagradzam tak, że jeszcze jutro i w niedzielę będzie odcinek. Także właśnie, jeżeli ktoś nie oglądał wczoraj, no to mówię jeszcze raz tutaj, że jeszcze jutro i w niedzielę będzie odcinek.
Właśnie, czyli praktycznie cały tydzień z Elmcreekiem będzie. Dopiero od poniedziałku będą jakieś inne odcinki z innych serii. No, od Nędzy pewnie się pojawi, bo już też długo nie było. Ym, także no. Mm, właśnie troszeczkę sobie podgoniłem tym maratonem tego Elmcreeka. Jestem bardzo zadowolony. Więc no, bo dzisiaj mamy sześćdziesiąty szósty odcinek, jeżeli się nie mylę, także naprawdę lecimy sobie z tym. No i jeszcze przecież się pojawią jeszcze dwa, także będziemy mieli sześćdziesiąt osiem odcinków, tak dobrze mówię. sześćdziesiąt osiem, Boże, ale żem się zagapił. sześćdziesiąt osiem będziemy mieli, jeszcze będzie jeden tydzień tutaj, więc myślę, że w następnym tygodniu jeszcze z dwa odcinki będzie, więc myślę, że na siedemdziesiątym odcinku do końca miesiąca na spokojnie się zatrzymamy. Także bardzo fajnie. Mm, żebym tutaj sobie podgonił tą serię. Em, dobra. Elegancko sobie tutaj stawiamy i możemy sobie dalej ładować naszą e, kiszoneczkę. Tak, także załadujemy sobie jeszcze jeden transport, wywieziemy to i se weźmiemy belę. Właśnie. Ogólnie jeszcze propos słomy, bo w poprzednim odcinku nie powiedziałem ogólnie, ile za tą słomę zarobiłem, bo sprzedawałem przecież słomę i za tą słomę bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, jakoś zarobiłem około czterdziestu tysięcy, także naprawdę jestem bardzo zadowolony. Więc naprawdę, to jest najbardziej dochodowy sezon chyba ze wszystkich. Także naprawdę robi wrażenie, a jest to chyba czternasty sezon już od początku serii, tak jakby czternasty rok, o, może tak to nazwę, także naprawdę spoko. Jeszcze, przecież, a, żebym zapomniał, jeszcze przecież wełnę będziemy sprzedawać w tym sezonie. Bo jeszcze wełny od kiedy hoduję, tutaj wiadomo, od kiedy kupiłem owce, to do tej pory tej wełny nie sprzedawałem, a owce kupiłem chyba z dziesięć odcinków temu. Dziś jest sześćdziesiąty szósty, a owce kupiłem chyba w pięćdziesiątym szóstym. I przez te dziesięć odcinków jeszcze ani razu nie sprzedawałem wełny, więc w najbliższym czasie właśnie na odcinku będziemy ją sobie sprzedawać. Nie dzisiaj, ale w najbliższym czasie. Ym, także, także no, bo już tam jest praktycznie prawie pełne. No i zobaczymy właśnie, ile za tu wełnę będzie się dało zarobić, bo to jest właśnie bardzo ciekawe. No i jajeczek też mi się znowu narobiło bardzo dużo, także znowu jajka będę sprzedawał. No właśnie. Także no, dobra, tutaj sobie wyładowujemy to. No i też tak się zastanawiam, ile zarobimy za te buraki, jak zasiejemy sobie właśnie na tym naszym dużym polu. I tak liczyłem i myślę, że jak sypną one dobrze i w ogóle, bo tak sobie właśnie poza odcinkiem jeszcze liczyłem, to myślę, że tak pomiędzy sto pięćdziesiąt a dwieście pięćdziesiąt tysięcy zarobimy za te buraki. Może dwieście pięćdziesiąt to jest już maksymalnie przesadzone, ale sto pięćdziesiąt minimum zarobimy za buraki. Także no.
Więc jak z dwieście tysięcy zarobię za buraki, to naprawdę będzie spoko. Będę naprawdę mega zadowolony. Bo ogólnie za sezon, e, tylko nie ten sezon następny, co będzie na wiosnę, bo na wiosnę będę chciał zacząć, e, zacząć zrobić przebudowę gospodarstwa, tylko nie na tą wiosnę, co teraz będzie, tylko jeszcze tak jakby za rok będzie właśnie przebudowa. I właśnie będzie przebudowa, oczywiście na odcinku tak, tym takim przyspieszonym, będzie tak po prostu. Mm, nie będzie tak jakby odcinka normalnego, tak jak już zresztą umówiliśmy się i mówiłem. Także no, dobra. Tutaj sobie ładowujemy, dobra, już mamy pełne. Mm, także jedną przyczepę mamy pełną, więc też trzeba podjechać i sobie naładować drugą przyczepę. O, dobra. Yy, więc sobie tu szybko ładujemy to i będziemy mogli pojechać sobie to sprzedać. Yy, właśnie, dobra, elegancko. Sobie tutaj to... Oj, żeby znowu się prawie nie wywalił tym ładowarką. Żeby był taki przypał trochę. Oj, dobra. Więc tu dalej ładujemy. No, ile tej kiszonki jeszcze tu zostało? pięćset ton prawie zostało, ja nie mogę. No to dużo, żebym nie sprzedał w sumie tej kiszonki. Ile żebym sprzedał? Yy, dzisiaj trzydzieści, czekajcie, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt cztery tony dzisiaj sprzedam tymi dwoma kursami. Także no w miarę w sumie nie jest tak mało jednak. Ale no, nie chciałem też robić całego odcinka yy, z po prostu sprzedawania tej kiszonki, tylko chciałem też porobić coś innego, więc sprzedamy sobie właśnie te bele, yy, te co mam załadowane, bo nie będę zbierał ich i pójdziemy jeszcze sobie trochę ten słonecznik pokosić, bo właśnie to chciałem dzisiaj zrobić. Ten słonecznik sobie pokosić. Także dzisiaj to z- zrobię. Dobra. Mm. Także elegancko trzeba to załadować, Boże, żebym się walnął. Bo ogólnie to za tą ładowarkę zapłaciłem chyba trzy tysiące za wypożyczenie, także nie jakoś dużo. Także no. Dobra. Trochę się trzeba namachać myszką, muszę przyznać, podczas ładowania tego. Ale no. Następnym razem myślę, że jak będę sprzedawać to kiszonkę, to sobie wezmę ten, będę s-, wypożyczę sobie taśmociągi. Taśmociągami będę. Oj, co jest? Oj. Żebym jeszcze trochę bym poza przyczepę wysypał. <laughs> Także no.
Ym, więc ja ogólnie poza odcinkiem będę miał dużo roboty, bo będę chciał właśnie sprzedać całą tutaj tą kiszonkę. Jeszcze belę będę musiał sprzedać. Będę musiał i będę musiał słonecznik sobie wziąć, dokończyć kosić, bo też tego nie skończymy dzisiaj robić. Także trochę ogarniania będę miał znowu. No ale teraz naprawdę dużo jest tego ogarniania jednak pomiędzy odcinkami. Yy, więc no. A jak jest maraton, to w ogóle trzeba od razu oczywiście, wiadomo. To robienie maratonu to wcale nie jest takie łatwe, jak się wydaje, więc wiadomo. Dobra. O, dobra, mamy pełną przyczepę. Także tu możemy cofnąć i, że tak powiem, jechać. Znowu to się wysypać. Dobra. Yy, I się znowu sprzedamy. <laughs> Znowu się sprzedamy, no, sprzedamy tą kiszonkę. I yy, myślę, że już nawet nie będę wracać tym klasem, tylko ja go tam zostawię i pojedę, i pojadę sobie yy, właśnie makornikiem tam i makornika też tam zostawię, sprzedamy sobie właśnie te bele i polecimy sobie yy, właśnie yy, troszeczkę ten słonecznik właśnie sobie pokosić. Dobra, stopka jest, ale samochody oczywiście jak to na autostradzie nie jeżdżą. Kto by się spodziewał takiej odpowiedzi. Yy, właśnie. No. Ogólnie z żniwa słonecznika to też bardzo dawno nie było, bo chyba tylko raz były żniwa słonecznika i to naprawdę bardzo dawno. Także fajnie, że dzisiaj ten słonecznik troszeczkę znowu pokosimy. Także no, dobra, my sobie lecimy. Właśnie. I sprzedamy sobie to. No, no to poza odcinkiem jeszcze sobie to chwilę posprzedaję, muszę przyznać. Ale no, trudno. No i chwilę sobie jeszcze właśnie posiedzę nad tym. O, dziewiętnasta godzina jest, wie-, wieczorynka już pewnie leci. <laughs> O Boże. Także no. Macie wieczorynkę, kurde. Yy, właśnie. Zamiast wieczorynki to będziecie M-Krika oglądać z farminga u mnie. <laughs> Nie no. A to wrzucę wam o wiele wcześniej niż o dziewiętnastej, także... Także no. Zależy jak szybko to wrzucę. Yy, właśnie. Także no. Jeszcze będę musiał sobie dwa odcinki nagrać. No i tyle będzie maratonu, także... Także no, niby sześć odcinków to sporo, ale tak... No sporo to jest w sumie, ale... Jak tak szybko się nagrywa i w ogóle to wiadomo. No w sumie teraz siedzę w domu, nie? Dzisiaj cały dzień, więc miałem czas nagrać te dwa odcinki, ogarniać i tak dalej. Więc, bo jak mam gdzieś jakieś wyjazdy czy coś, to wiadomo. Są też teraz wakacje, więc... Yy, no. Jak się szkoła zacznie, to znowu nie będzie czasu jakoś tak dużo. Znaczy będzie czas, ale nie tak dużo jak teraz, nie wiadomo, teraz są wakacje. Dobra, niech się to sprzedaje tutaj, a ja lecę sobie Do McCormicka i lecimy sobie teraz McCormickiem naszym. Ale to fajnie wyglądają te bele na tej przyczepie. Takie, no widać, że większe one są jednak niż te, co ostatnio żem woził i sprzedawał. I to różnicę widać wielką. Dobra, więc my sobie lecimy. Łe, bo ja tu widzę, trzeba będzie już tego McCormicka naprawiać. Znowu. Niedawno go naprawiałem i znowu go trzeba będzie naprawić. No nic. Tak patrzę właśnie i widzę. No i te naprawy w sumie też nie są jakieś mega tanie, nie? Także wiadomo, to kilkanaście tysięcy trzeba będzie wydać na te naprawy. Ale jak się coś użytkuje, to wiadomo, że się je zużywa. Także no, trzydzieści sześć motogodzin widzę jest. Także no leci to szybko, leci to szybko. Zaraz McCormick jak tak dalej będzie, to McCormick prze, przegoni z godzinami Maseja, bo Maseju jest czterdzieści motogodzin jakoś. A tutaj jest już trzydzieści sześć, także także no. No ale McCormickiem więcej pracuje, no bo McCormick to jest jeden z dwóch ciągników największych takich. E, a tak naprawdę no teraz to najwięcej tym właśnie McCormickiem i Claasem pracuje. Bo Massey to jest właśnie na takie... O Boże, telefon mi dzwoni. O. Dobra, musiałem niestety telefon odebrać, że tak powiem, ale już sobie tu lecimy z powrotem. Yy, właśnie lecimy sobie z powrotem i możemy se... Będziemy mogli to sprzedać sobie właśnie te bele. W ogóle ja mam na maksa dzwonek, nie? Żebym się tak wystraszył normalnie. Jak to zaczęło dzwonić, ten telefon. I mam tutaj z tego co widzę na tym telefonie na maksa ten. Właśnie, ten dźwięk. No. Żebym się tak wystraszył normalnie. A myślałem, tak, tak przez sekundę ja myślałem coś w grze w ogóle, nie? A to się okazało, że bo ja mam telefon teraz blisko. Pewnie to było oczywiście słychać na mikrofonie. On jest bardzo blisko, mam stoper na nim odpalony. No zapomniałem włączyć ten. Wyłączyć go. W sensie, że wyciszyć powiadomienia i, i takie wiadomo rzeczy. Ale no. Mm, już nic się nie stało. Dobra, teraz trzeba tego Claasa, że tak powiem, przesunąć y, sobie i y, będziemy mogli sobie sprzedać naszą kiszoneczkę. Dobra, w sumie tego zgaszę. Koguteły też można wyłączyć. Ogólnie też ostatnio bardzo polubiłem jeżdżenie na kogutełach, nie? W sumie nie wiem czemu, czemu ja tutaj nie włączyłem, zapomniałem. Bardzo lubię jeździć na nich, bo fajnie się to odbija. I właśnie, bo ja ogólnie zawsze te koguty to tak jakoś olewałem i w ogóle. Czemu? O, dobra. Jakoś olewałem, a teraz właśnie bardzo polubiłem na nich jeździć. Także no, dobra. Yy, teraz trzeba to wyładować. Dobra, elegancko się sprzedaje. Ty, ile tego pieniędzy jest? Co jest? O, siedemdziesiąt tysięcy.
Co jest? siedemdziesiąt tysięcy zarobiłem za jedną przyczepę. Co prawda to były większe bele, ale aż siedemdziesiąt tysięcy zarobiłem, no to sporo, a tam jeszcze przecież zostało tych bel sporo, także także no, bo czekajcie, no zobaczę, no tych bel zostało jeszcze tu mega dużo, także robi wrażenie naprawdę, zarobię z tej kiszonki jeszcze więcej niż obliczyłem. Dobra, teraz tak, wsiadamy sobie do naszego kombajnu i będziemy sobie teraz kosić. O, dobra. Yy, aha, dobra, musiał się ustawić. I możemy sobie teraz to yy, trochę pokosić, ten nasz słonecznik. Także my z tego tutaj elegancko kosimy. Mm. No, trochę będzie trzydzieści minut odcinka, pięć minut pokoszę. Myślę, że dłużej nie ma sensu. Więc będziecie mieli półgodzinowy odcinek właśnie dzisiaj. Ym, także no. Ja żem tu właśnie zaczął troszeczkę kosić i yy, żeby mieć już tutaj, nie żeby nie musiał na gospie zaczynać, tylko co już tutaj zacząłem i, i właśnie sobie kosimy. Bo też, no, żniwa słonecznika były bardzo dawno i to były chyba raz tylko na tej serii, także naprawdę bardzo dawno. Więc po prostu postanowiłem, że no te żniwa nagram po prostu i wiecie. Ale ogólnie tekstura ścierniska po słoneczniku jest dosłownie jeszcze lepsza niż po kukurydzy, więc tutaj akcja obornik w następnym odcinku będzie lecieć. Będziemy lecieć grubo z tą akcją, tylko jeszcze będziemy musieli sobie rozrzutnik kupić. Bo przecież rozrzutnika nie mam. Boże, teraz mi będą spamić na Messengerze, ja telefonu nie wyciszył. Jestem cudowny po prostu, świetnie. Yy, no. Pozdrawiam, Dawid, że, że tam piszesz, tak. <laughs> Ja nie mogę, dobra. Mm, obkosimy sobie tutaj jeszcze ten poprzeczniak, co myślę, czekajcie, może wyciszę ten jednak telefon, bo będzie kurde spamić zaraz bez przerwy. pięćset, będą mi dzwonić, pisać, nie wiem co jeszcze. Także ja zawsze telefon właśnie, zawsze mam telefon położony ogólnie koło siebie, wiadomo. Ale zawsze mam go wycisz-, wyciszonego, nie? A dzisiaj, żebym go nie wyciszył i zapomniałem po prostu to zrobić. Yy, no ale bywa czasami tak. No. Dobra. Yy, w sumie... Dobra, to pojedziemy sobie tamtą stronę. To sobie dalej kosić. I powoli będziemy sobie właśnie kończyć. Yy, właśnie. No zobaczymy, jak tego sypnie nam tego słonecznika. Dobra. W sumie G P S-a bym sobie włączył, ale oczywiście to jest nierówno. O. Trochę nierówno tu jest. Dobra, trzeba to wyprostować. Te nasze koszenie.
No. No słonecznika tutaj pokazywało mi potencjalny plon ogólnie dziewięć ton, więc no nie za dużo niestety. No ale słonecznik jednak nie jest, yy, nie, nie jest uprawa, co sypie jakoś dobrze. Także no niestety. Yy, ogólnie chciałem, chciałbym w sumie też się zastanawiam, co będę siał ogólnie na najbliższe teraz w tym sezonie, na wiosnę, bo znowu na, na jesień nic nie sieję, bo już nic nie mogę zasiać, tylko na wiosnę i na wiosnę co prawda siejemy sobie tutaj buraki, ale na pozostałych tych trzech polach to też się zastanawiam, co będę siał. Yy, właśnie. Może o, ten soję bym zasiał, tak sobie myślę. Naj, najbardziej to bym chciał teraz rzepak sobie w sumie zasiać albo pszenicę, ale oczywiście jak na złość, no to można siać tylko na jesień, niestety. Yy, a na wiosnę nie można. Tak już to jest wgrane niestety, ale już nic nie poradzę. Także, no bo rzepaku bardzo dawno nie było, to muszę przyznać, także, także no, dobra. Mm, zrobimy sobie jeszcze tutaj przejazd jeden yy, tego, tego tutaj właśnie poprzeczniaka zrobimy i, i sobie myślę, że będę kończył. A poza odcinkiem tutaj już posprzedaję to wszystko i tak dalej. I zobaczymy, ile pieniędzy wyjdzie właśnie za to kiszonkę. No ponad trzysta tysięcy, ale ile dokładnie wyjdzie, to już sam nie wiem, bo za te bele wyjdzie o wiele więcej niż liczyłem z tego co widzę, także także no. Dobra. Ja sobie tu myślę wycofam i będę sobie już kończył właśnie. Ym, także co? Na dzisiaj to było chyba wszystko. W sumie o, możemy sobie koguty włączyć. O, elegancko. Włączymy sobie koguty. E, I co, na dzisiaj to by było wszystko, także jeżeli się odcinek spodobał, to zostawcie łapę w górę. I co, trzymajcie się, do następnego i cześć!